Największy z ludzi. Rozdział 76. Posiłek u faryzeusza. Po tym, jak Jezus dał odpowiedź krytykom poddającym w wątpliwość pochodzenie mocy, którą uzdrowił niemego mężczyznę, pewien faryzeusz zaprasza go do siebie na obiad. Faryzeusze mają zwyczaj dokonywać przed jedzeniem rytualnego obmywania rąk aż po łokcie. Czynią to zarówno przed posiłkiem, jak i po nim, a nawet między poszczególnymi daniami. Wprawdzie tradycja ta nie narusza spisanego prawa Bożego, wykracza jednak poza wymagania Stwórcy w sprawie czystości ceremonialnej. Gospodarz dziwi się, że gość nie przestrzega tego rytuału. Nie wyraża swego zdumienia słowami, ale Jezus je dostrzega i mówi: Wy, faryzeusze, dbacie o czystość zewnętrznej strony kielicha i misy, a wasze wnętrze pełne jest zdzierstwa i niegodziwości. Nierozumni! Czyż Stwórca zewnętrznej strony nie uczynił także wnętrza? Jezus demaskuje w ten sposób obłudę faryzeuszy, którzy zgodnie z przyjętym zwyczajem obmywają ręce, lecz nie oczyszczają swoich serc z niegodziwości. To też radzi im: Raczej dajcie to, co jest wewnątrz na jałmużnę, a zaraz wszystko będzie dla was czyste. Do dawania powinno pobudzać szczere serce, a nie chęć imponowania drugim pozorną sprawiedliwością. Biada wam, faryzeuszom, ciągnie dalej Jezus, bo dajecie dziesięcinę z mięty i ruty i z wszelkiego rodzaju jarzyny, a pomijacie sprawiedliwość i miłość Bożą. Tymczasem to należało czynić, a tamtego nie opuszczać. Prawo Boże wymaga od Izraelitów składania dziesięcin, czyli dziesiątej części płodów rolnych. Mięta i ruta to nieduże rośliny, właściwie zioła używane jako przyprawy. Faryzeusze skrupulatnie płacą dziesięciny nawet z tych niepozornych ziół, ale Jezus gani ich, że nie spełniają ważniejszego wymagania, według którego mają żywić miłość, okazywać życzliwość i odznaczać się skromnością. Kontynuując tę ostrą krytykę, Jezus mówi: Biada wam, faryzeuszom, bo lubicie pierwsze miejsce w synagogach i pozdrowienia na rynku. Biada wam, bo jesteście jak groby niewidoczne, po których ludzie bezwiednie przechodzą. Nieczystość ich nie jest widoczna. Religia faryzeuszy ogranicza się do pozorów, ale brak jej rzeczywistej wartości. Oparta jest na obłudzie.
Słysząc takie potępiające słowa, pewien uczony znawca prawa Bożego skarży się: Nauczycielu, tymi słowami nam też ubliżasz. Jezus nie pomija odpowiedzialności tych biegłych w prawie, dlatego oświadcza: I wam, uczonym w prawie, biada, bo wkładacie na ludzi ciężary nie do uniesienia, a sami jednym palcem ciężarów tych nie dotykacie. Biada wam, ponieważ budujecie grobowce prorokom, a wasi ojcowie ich zamordowali. Mówiąc o brzemionach, Jezus ma na myśli tradycje ustne, ale ci znawcy prawa nie chcą złagodzić nawet najmniejszego przepisu, by go uczynić znośniejszym dla ludzi. Jezus wytyka im, że aprobowali mordowanie proroków i ostrzega: Na tym plemieniu, pokoleniu, będzie pomszczona krew wszystkich proroków, która została przelana od stworzenia świata, od krwi Abla aż do krwi Zachariasza, który zginął między ołtarzem a przybytkiem. Tak, mówię wam, na tym plemieniu będzie pomszczona. Świat ludzi potrzebujących okupu powstał z chwilą urodzenia się Adamowi i Ewie pierwszych potomków. A zatem Abel żył od stworzenia świata. Wkrótce po okrutnym zamordowaniu Zachariasza Judę splądrowały wojska asyryjskie. Ale pokolenie współczesne Jezusowi jest jeszcze niegodziwsze. To też zapowiada mu znacznie dotkliwsze spustoszenie. Nastąpiło ono jakieś 38 lat później, w 70 roku naszej ery. Jezus nie poprzestaje na tej naganie i oświadcza: Biada wam, uczonym w prawie, bo wzięliście klucze poznania. Samiście nie weszli, a przeszkodziliście tym, którzy wejść chcieli. Znawcy prawa mają obowiązek objaśniać ludowi Słowo Boże, wykładać jego znaczenie, ale oni nie dopisują pod tym względem, a nawet pozbawiają swych rodaków możliwości zrozumienia jego sensu. Demaskatorskie wystąpienie Jezusa wywołuje gniew faryzeuszy i znawców prawa. Kiedy więc opuszcza ten dom, zaczynają się zawzięcie przeciwstawiać i zasypują go gradem pytań. Usiłują pochwycić go na jakimś słowie i na tej podstawie pojmać. Łukasza 11 rozdział od 37 do 54 wersetu. Kiedy Jezus skończył mówić, pewien faryzeusz zaprosił go na obiad.
On więc poszedł do niego i zajął miejsce przy stole. Faryzeusz zdziwił się jednak, że Jezus nie umył rąk przed obiadem. Wtedy Pan rzekł do niego: Wy, faryzeusze, oczyszczacie z zewnątrz kielich i misę, ale wasze wnętrze jest pełne chciwości i niegodziwości. Nierozsądni! Czy nie wiecie, że ten, który uczynił to, co na zewnątrz, uczynił też wnętrze? Dawajcie więc dary miłosierdzia ze swego wnętrza, a wtedy cali będziecie czyści. Biada wam, faryzeusze, bo dajecie dziesięcinę z mięty, ruty i wszystkich innych roślin zielonych, ale lekceważycie sprawiedliwość oraz miłość do Boga. Tamte rzeczy mieliście obowiązek czynić, ale i tych nie lekceważyć. Biada wam, faryzeusze, bo uwielbiacie pierwsze siedzenia w synagogach i pozdrowienia na rynkach. Biada wam, bo jesteście jak te groby, których dobrze nie widać, przez co ludzie bezwiednie po nich chodzą. A jeden ze znawców prawa powiedział mu na to: Nauczycielu, mówiąc takie rzeczy, obrażasz również nas. Wtedy Jezus rzekł: Biada i wam, znawcy prawa, bo wkładacie na ludzi ciężary nie do uniesienia, a sami nie dotykacie ich nawet jednym palcem. Biada wam, bo budujecie grobowce prorokom, a przecież to wasi przodkowie ich pozabijali. Z pewnością znacie uczynki swoich przodków, a mimo to je pochwalacie, bo oni zabijali proroków, a wy budujecie im grobowce. To dlatego Bóg w swojej mądrości powiedział: Poślę do nich proroków oraz apostołów i niektórych z nich zabiją, a niektórych będą prześladować, żeby na to pokolenie spadła krew wszystkich proroków przelana od założenia świata, od krwi Abla do krwi Zachariasza, którego zabito między ołtarzem a domem. Tak, mówię wam, spadnie ona na to pokolenie. Biada wam, znawcy prawa, bo zabraliście klucz otwierający drzwi do wiedzy, sami przez nie nie weszliście, a tym, którzy wchodzą, przeszkadzacie. Gdy więc Jezus stamtąd wyszedł, uczeni w piśmie i faryzeusze stali się bardzo natarczywi i zaczęli zasypywać go gradem pytań, czyhając na okazję, żeby go złapać za słowo. Powtórzonego prawa, 14 rozdział, 22 werset. Macie bezwarunkowo składać dziesięcinę ze wszystkiego, co siejecie i co każdego roku zbieracie na swoim polu. Micheasza, 6 rozdział, 8 werset.
On ci powiedział, człowieku, co jest dobre. A czego Jehowa od ciebie wymaga? Jedynie tego, żebyś postępował sprawiedliwie, wysoko cenił lojalność i był skromny, chodząc ze swoim Bogiem. Druga Kronik, 24 rozdział, od 20 do 25 wersetu. Duch Boży zaczął oddziaływać na Zachariasza, syna kapłana Jehojady. Zachariasz stanął więc przed ludem na podwyższeniu i rzekł: Tak mówi prawdziwy Bóg. Dlaczego łamiecie przykazania Jehowy? Przez to nie będzie się wam dobrze powodzić, ponieważ wy porzuciliście Jehowę, On porzuci was. Ale uknuto przeciwko niemu spisek i na rozkaz króla ukamienowano go na dziedzińcu domu Jehowy. Tak więc król Jehoasz nie pamiętał o lojalnej miłości, którą mu okazał jego ojciec Jehojada, i zabił jego syna, który umierając powiedział: Niech Jehowa to zobaczy i ci odpłaci. Na początku roku przeciwko Jehoaszowi wyruszyło wojsko syryjskie. Syryjczycy najechali Judę i Jerozolimę i zabili wszystkich książąt ludu. A cały łup posłali do króla Damaszku. Chociaż żołnierzy syryjskich było niewielu, Jehowa wydał w ich ręce wielką armię judzką, bo Judejczycy porzucili Jehowę, Boga swoich przodków. W ten sposób Syryjczycy wykonali wyrok na Jehoaszu. Gdy się wycofali, zostawiając go ciężko rannego, jego słudzy uknuli przeciwko niemu spisek, żeby pomścić krew synów kapłana Jehojady. Zabili Jehoasza na jego własnym łóżku. Potem pochowali go w mieście Dawida, ale nie w grobowcach królewskich. Za co Jezus potępia faryzeuszy i znawców prawa? Jakie ciężary nakładają na ludzi uczeni w prawie? O jakie stworzenie świata tu chodzi? Największy z ludzi. Koniec rozdziału 76. Posiłek u faryzeusza.